Witam, z tej strony Moto Killer. Dzisiaj spróbujemy naładować akumulator motocyklowy 12V 4Ah prostownikiem automatycznym Stef-Pola Est-516 z regulacją napięcia i prądu. Także zobaczymy, jakie napięcie ma ten akumulator. Stał jakiś czas. Dobra, 0. 12:43, nie za długo. Nie za dużo. Dobra, podłączymy go pod prostownik. Prostownik jest przeznaczony do akumulatorów od 34 do 150 Ah, ale podobno można tutaj prąd wyregulować i dać mu tam jakieś pół ampera. Także zobaczymy, co to będzie. Plus z prawej, minus z lewej. Mamy co? Mamy tu coś. No, damy gdzieś takie 0,4. O. Kurde, nie mogę więcej. Dobra. Zobaczymy. Jest godzina 8:30. 9:30. Zobaczymy, co będzie za godzinę. Na razie.